Pochodzimy z Kaladanu, rajskiego świata dla naszych form życia. Na Kaladanie nie było potrzeby tworzenia raju dla ciała ani raju dla umysłu. Wystarczyło popatrzeć na otaczającą nas rzeczywistość. I zapłaciliśmy cenę, jaką ludzie zawsze płacą za osiągnięcie raju w życiu doczesnym. Zniewieścieliśmy. Utraciliśmy pazur. Z Muad'Dib, rozmowy pióra księżnej Irulany. Więc to ty jesteś ten sławny Gurney Halleck, rzekł mężczyzna. Halleck stał w okrągłym podziemnym gabinecie i mierzył wzrokiem siedzącego za metalowym biurkiem przemytnika. Mężczyzna nosił fremeńskie szaty, lecz miał oczy na poły tylko zaciągnięte błękitem, co wskazywało na obecność w jego pożywieniu produktów spoza tej planety. Gabinet stanowił replikę głównej sterowni fregaty kosmicznej. Trzydziestostopniowy łuk ściany zajmowały telekomunikatory i ekrany z przyległymi do nich bateriami zdalnych zabezpieczeń i odpalania. Pozostałą część łuku zaś wypełniało biurko wyprowadzone bezpośrednio ze ściany. Jestem Staban Tuek, syn Esmara Tueka, oznajmił przemytnik. Zatem tobie winien jestem podziękowanie za okazaną nam pomoc, powiedział Halleck. A, wdzięczność, rzekł przemytnik. Siadaj. Ze ściany wysunął się fotel lotniczy i Halleck, świadom swego zmęczenia, opadł nań z westchnieniem. W ciemnej tafli koło przemytnika widział teraz własne odbicie i z ponurą miną przyjrzał się bruzdom utrudzenia na swej kanciastej twarzy. Blizna po krwawinie na jego brodzie skręciła się przy tym grymasie. Halleck odwrócił wzrok od swego odbicia i utkwił go w Tueku. Dostrzegał rodzinne podobieństwo w przemytniku. Krzaczaste, obwisłe brwi oraz powierzchnię policzków i nosa jak wyciosane z kamienia. Wasi ludzie mówią, że twój ojciec nie żyje, zabity przez Harkonnenów, powiedział Halleck. Przez Harkonnenów albo przez zdrajcę w waszych szeregach, odparł Tuek. W gniewie Halleck zapomniał o zmęczeniu. Wyprostował się. Możesz wymienić imię zdrajcy? Zapytał. Nie mamy pewności. Thufir Hawat podejrzewał Lady Jessicę. Ach, czarownica Bene Gesserit. Być może, lecz Hawat jest teraz jeńcem Harkonnenów. Słyszałem. Gurney wciągnął głęboko powietrze. Wydaje się, że niemało jeszcze krwi przelejemy. Nie zrobimy niczego, co zwróci na nas uwagę, oświadczył przemytnik. Halleck zesztywniał. Ale tobie i tym twoim ludziom, których uratowaliśmy, ofiarujemy azyl wśród nas, powiedział Tuek. Mówisz o wdzięczności. Doskonale, odpracuj tu swój dług. Zawsze znajdziemy zajęcie dla dobrych ludzi. Jednak zabijemy was z miejsca, jeśli uczynicie najmniejszy wrogi ruch przeciwko Harkonnenom. Ale oni zabili twego ojca, człowieku. Być może, jeśli nawet, oto odpowiedź mego ojca dla tych, którzy działają bez zastanowienia. Kamień jest ciężki i piasek ma ciężar, ale cięższy od nich obu jest gniew głupca.
Zatem nie zamierzasz kiwnąć palcem w tej sprawie? Spytał szyderczo Halleck. Tego nie słyszałeś z moich ust. Mówię jedynie, że będę chronił nasz kontrakt z gildią. Gildia wymaga od nas ostrożnej gry. Są inne sposoby zniszczenia wroga. A, istotnie, a. Jeśli masz ochotę tropić czarownicę, droga wolna, ale ostrzegam, że prawdopodobnie się spóźniłeś. A my wątpimy, czy ona jest osobą, której szukasz. Hawat rzadko się mylił. Dał się wziąć do niewoli Harkonnenom. Myślisz, że to on jest zdrajcą? Tuek wzruszył ramionami. To jałowe rozważania. Myślimy, że czarownica nie żyje. Przynajmniej tak sądzą Harkonnenowie. Wiesz bardzo dużo o Harkonnenach. Aluzje i niedomówienia, plotki i domysły. Jest nas siedemdziesięciu czterech, powiedział Halleck. Jeśli rzeczywiście chcesz, byśmy się do ciebie zaciągnęli, musisz wierzyć w śmierć naszego księcia. Widziano jego ciało. A chłopca także? Panicza Pola? Halleck próbował przełknąć ślinę, ale miał grudę w gardle. Według ostatniej wiadomości, jaką otrzymaliśmy, zaginął wraz z matką w pustynnym Samumie. Najprawdopodobniej nigdy nie odnajdą się nawet kości. Więc czarownica nie żyje. Wszyscy zginęli. Tuek skinął głową. I bestia Rabban, jak mówią, powróci do władzy na Diunie. Hrabia Rabban z Lankiveil? Tak. Halleck potrzebował czasu na powstrzymanie ogarniającej go fali wściekłości. Dyszał ciężko. Mam prywatne porachunki z Rabbanem. Jestem mu winien zapłatę za życie mojej rodziny. Potarł bliznę na brodzie. I za to. Nie załatwia się porachunków przedwcześnie, stawiając wszystko na jedną kartę, rzekł Tuek. Spochmurniał, śledząc grę mięśni na szczęce Hallecka, nagłą skrytość w jego przysłoniętych powiekami oczach. Wiem, wiem. Gurney odetchnął głęboko. Służąc u nas, ty i twoi ludzie możecie zarobić na lot z Arrakis. Jest wiele miejsc do... Zwalniam swoich ludzi z wszelkiej zależności ode mnie. Niech decydują sami. Skoro Rabban jest tutaj, ja zostaję. Widząc twój stan ducha, nie jestem pewien, czy życzymy sobie, byś został. Halleck przeszył przemytnika wzrokiem. Wątpisz w moje słowo? Nie. Ocaliłeś mnie przed Harkonnenami. Ślubowałem wierność księciu Leto z nie większego powodu. Zostanę na Arrakis, z wami albo z Fremenami. Wypowiedziana czy nie, myśl istnieje i ma swoją moc, rzekł Tuek. Wśród Fremenów mógłbyś się przekonać, że linia między życiem a śmiercią jest zbyt cienka i zbyt ulotna. Halleck przymknął na chwilę oczy, czując, jak ogarnia go znużenie. Gdzież jest pan, który powiedzie nas przez ziemię pustyń i otchłani? Zamruczał. Działaj powoli, a dzień twej zemsty nadejdzie, powiedział Tuek. Pośpiech jest wymysłem szejtana. Ukuj swą rozpacz, po to mamy rozrywki. Są trzy rzeczy, które niosą ulgę sercu. Woda, zieleń trawy i uroda kobiety. Halleck otworzył oczy. Wolałbym kałużę krwi Rabbana Harkonnena u swych stóp. Wbił wzrok w Tueka. Myślisz, że taki dzień nadejdzie?
Niewiele mam wspólnego z tym, jakie powitasz jutro, Gurney Halleck. Mogę ci tylko pomóc powitać dzień dzisiejszy. Przyjmuję za to tę pomoc i zostaję do dnia, w którym rozkażesz mi pomścić twego ojca i wszystkich, którzy... Posłuchaj mnie, mężu walki, rzekł Tuek. Pochylił się nad biurkiem. Barki miał na jednym poziomie z uszami, w oczach zawziętość. Jego twarz upodobniła się nagle do zwietrzałej skały. Wodę mojego ojca, tę odkupię własnym ostrzem. Halleck nie odrywał od niego oczu. W tym momencie przemytnik przypominał mu księcia Leko. Przywódca, odważny, pewny swej pozycji i powołania. Był jak książę, przed Arrakis. Chcesz wsparcia mojego ostrza? Zapytał Halleck. Tuek odchylił się do tyłu i rozluźnił. W milczeniu przypatrywał się Gurneyowi. Uważasz mnie za męża walki? Nalegał Halleck. Ty jeden z adiutantów księcia uszedłeś z życiem, powiedział Tuek. Siła twego wroga była przytłaczająca. Ty wszakże ugiąłeś się, aby zwyciężyć. Pokonałeś go tak, jak my pokonujemy Arrakis. Co proszę? Żyjemy na łasce tej planety, Gurneyu Halleck, odparł Tuek. Arrakis jest naszym wrogiem. Wystarczy jeden wróg naraz, czyż nie? Otóż to. Czy tak właśnie radzą sobie Fremeni? Być może. Powiedziałeś, że życie z Fremenami może się dla mnie okazać zbyt twarde. Żyją na pustyni, pod gołym niebem. Czy to dlatego? Któż wie, gdzie żyją Fremeni? Dla nas płaskowyż centralny jest ziemią niczyją. Ale chciałbym porozmawiać raczej o... Mówią, że gildia rzadko wytycza szlaki przyprawowych lichtów nad pustynią, rzekł Halleck. Ale krążą pogłoski, że tu i ówdzie widać skrawki zieleni, jeśli się wie, gdzie patrzeć. Pogłoski, Tuek skrzywił się. Chciałbyś teraz wybrać między mną a Fremenami? Jesteśmy poniekąd bezpieczni, mamy wykutą w skale sicz, ukryte baseny. Wiedziemy życie ludzi cywilizowanych. Fremeni to parę band obszarpańców, których zatrudniamy jako poszukiwaczy przyprawy. Ale oni umieją zabijać Harkonnenów. A chcesz znać rezultat? Nawet w tej chwili poluje się na nich jak na zwierzęta. Z rusznicami laserowymi, bo nie mają tarcz. Są eksterminowani. Dlaczego? Bo zabijali Harkonnenów. Czy rzeczywiście Harkonnenów? Spytał Halleck. Co masz na myśli? Nie słyszałeś, że Harkonneni byli przypuszczalnie Sardaukarzy? Znowu pogłoski. Jednak pogrom nie jest w stylu Harkonnenów. Pogrom to marnotrawstwo. Wierzę w to, co widzę na własne oczy, stwierdził Tuek. Zdecyduj się, mężu walki. Ja albo Fremeni. Zapewniam ci azyl i szansę przelania krwi, której obaj łakniemy. Możesz być tego pewien. Fremeni ofiarują ci jedynie życie ściganej zwierzyny. Halleck wahał się, wyczuwając mądrość i współczucie w słowach Tueka. Jednak coś gryzło go z niezrozumiałego powodu. Zaufaj swemu rozumowi, rzekł Tuek. Czyje decyzje ocaliły twój oddział w bitwie? Twoje. Decyduj.
Tak musi być, powiedział Halleck. Książę i jego syn nie żyją. Tak uważają Harkonnenowie. Jeżeli chodzi o tego typu sprawy, skłonny jestem ufać Harkonnenom. Ponury uśmiech zagościł na ustach Tueka. Ale na tym kończy się moje zaufanie do nich. Zatem tak musi być, powtórzył Halleck. Podniósł prawą rękę w tradycyjnym geście, dłonią do góry i ze złożonym płasko na niej kciukiem. Oddaję ci swój miecz. Przyjmuję. Chcesz, bym nakłonił do tego mych ludzi? A pozwoliłbyś im na samodzielną decyzję? Szli za mną aż dotąd, lecz większość urodziła się na Kaladanie. Arrakis nie jest taka, jak ją sobie wyobrażali. Stracili tu wszystko prócz życia. Wolałbym, żeby decydowali sami. Nie czas teraz na twoje wahanie, powiedział Tuek. Doszli za tobą aż tutaj. Potrzebujesz ich? Zawsze znajdziemy miejsce dla doświadczonych wojowników. W tych dniach bardziej niż kiedykolwiek. Przyjąłeś mój miecz. Życzysz sobie, bym wpłynął na nich? Myślę, że oni sami pójdą za tobą, Gurneju Halleck. Oby tak było. Oby. Mogę więc sam o tym zadecydować? Możesz sam zadecydować. Halleck podniósł się z fotela, czując, jak wiele z jego zapasu sił poszło na ten mizerny wysiłek. Na razie rozejrzę się po ich kwaterach i zbadam nastroje. Porozum się z moim kwatermistrzem, rzekł Tuek. Nazywa się Drisk. Powiedz mu, że życzę sobie, by okazał wam jak najdalej posuniętą gościnność. Przyjdę do ciebie. Niebawem. Najpierw muszę wyekspediować parę transportów przyprawy. Los wszędzie może nam sprzyjać, rzekł Halleck. Wszędzie, powiedział Tuek. Niespokojne czasy to wyjątkowa okazja w naszych sprawach. Halleck skłonił głowę. Usłyszał za sobą lekki szmer i wyczuł prąd powietrza, gdy rozwarła się furta śluzy. Odwrócił się i zanurkowawszy przez nią opuścił gabinet. Znalazł się w sali ogólnej, do której wprowadzili go wraz z jego ludźmi adiutanci Tueka. Było to długie i wąskie pomieszczenie wyciosane w litej skale, a jego gładkie powierzchnie zdradzały użycie lanc laserowych. Sufit strzelał dostatecznie wysoko, by przedłużyć naturalny łuk skalnego sklepienia i przepuścić wewnętrzne prądy konwekcyjne powietrza. Wzdłuż ścian znajdowały się stojaki na broń i szafki. Nie bez dumy Halleck zauważył, że ci z jego ludzi, którzy nadal byli w stanie utrzymać się na nogach, stoją, że znużenie i klęska ich nie złamały. Medycy przemytników kręcili się między nimi, opatrując rannych. Ciężko rannych zebrano w jednym miejscu, w głębi po lewej, a przy każdym czuwał atrycki towarzysz broni. Halleck stwierdził, że atryckie wyszkolenie według zasady troszczymy się o swoich przetrwało w nich jak rdzeń rodzimej skały.
Jeden z poruczników wystąpił do przodu z dziewięciostrunową balisetą Gurneya. Zasalutował. Sir, tutejsi medycy mówią, że nie ma nadziei dla Mattaja. Nie mają tu banku kości ani narządów, jedynie środki polowe. Mattaj nie przeżyje, twierdzą, ale on ma prośbę do ciebie. Jaką? Żołnierz wyciągnął przed siebie instrument. Prosi o pieśń, by łatwiej mu było odejść, sir. Mówi, że będziesz wiedział, o którą chodzi. Dość często prosił cię o nią. Przełknął ślinę. To pieśń zwana Maluba, sir. Gdybyś... Wiem. Halleck wziął balisetę i wyłuskał wieloczynnościowe piórko z zacisku na gryfie. Dobył cichy akord z instrumentu. Stwierdził, że ktoś już go nastroił. Oczy go paliły, ale wyrzucił to ze swych myśli, kiedy szedł przed siebie, wygrywając melodię i zmuszając się do swobodnego uśmiechu. Medyk przemytników i paru jego ludzi pochylało się nad nosa- noszami. Kiedy Halleck podszedł, któryś z mężczyzn zaczął cichutko śpiewać, z łatwością wpadając w znany rytm. Maluba stoi w oknie, piersiami dotyka szkła, słońce purpurą płonie, złoci jej ręce na łonie. Zabierz mnie, zabierz w ramiona, luba ma. Weź mnie, weź w swe ramiona, luba ma. Śpiewak skończył, wyciągnął obandażowaną rękę i zamknął powieki mężczyźnie na noszach. Halleck dobył ostatni, cichy akord z balisety i pomyślał: teraz jest nas siedemdziesięciu trzech.